Dobry wieczór, kochani. Witam Was serdecznie w Czułym Polu na dzisiejszej medytacji. Dzisiaj będzie medytacja poświęcona zdrowiu naszego ciała i naszej duszy. Zatem witam Was serdecznie i proszę dajcie znać, czy mnie widać i słychać standardowo. Napiszcie, skąd mnie oglądacie i słuchacie. I ja zanim się też zacznie medytacja, to jeszcze chciałam Was zaprosić serdecznie na taki specjalny live, który się odbędzie 17 grudnia w przyszłą środę. I uwaga, to będzie live świąteczny z niespodziankami. I teraz będą dwie grupy beneficjentów tego konkursu. Moi klienci, którzy do tej pory korzystali z moich sesji, warsztatów, kursów i chcą wziąć udział w takim wydarzeniu, pooglądać ten live i być może wygrać konkurs. Co będzie nagrodą? Dla tych osób, które już są moimi klientami, będzie, uwaga, jeden bilet na kurs 5-tygodniowy Obfitość rodu, ustawienia systemowe pieniędzy i sukcesu, praca z rodowymi wzorcami finansowymi, jeden bezpłatny bilet na, uwaga, Akademię Ustawień Systemowych online na kurs podstawowy, więc warto, słuchajcie, wartość tego biletu to jest 8000 złotych. Kurs kosztuje 1500 złotych, teraz dla tych, którzy kupią go do 15 grudnia, natomiast później to jest kwota 1900 złotych, więc też niebanalna kwota.
I kochani, warunkiem tego, żeby wziąć udział w tym losowaniu, będzie to właśnie, że już korzystaliście z moich usług i napisaliście opinię o tej pracy ze mną albo na Google, albo na moim fanpage'u na Facebooku. I oczywiście druga grupa osób, te, które jeszcze nie były moimi klientami, a chcą nimi zostać. <laughs> I tutaj będzie do rozlosowania 3 bezpłatne bilety na dowolny warsztat, z tych takich, które regularnie, o Jezu, aż się zająknęłam. <laughs> Regularnie. <laughs> Jestem chyba dzisiaj zmęczona. 3 bezpłatne bilety i to będzie uzdrowienie kobiecego rodu, uzdrowienie rodu i traumy pokoleniowej, w Twoje ramiona mamo i w Twoje ramiona tato i uzdrowienie 5 ran, czyli ktoś, kto będzie chciał skorzystać, wziąć udział w konkursie, będzie mógł sobie wybrać ten warsztat, który go interesuje. I taka prośba właśnie, żeby wziąć udział w losowaniu, trzeba napisać maila na kontakt@akademiaustawień.pl i napisać, jaki warsztat Was interesuje. Kolejna rzecz to subskrypcja mojej strony www.annawolf.pl i co trzeba będzie jeszcze zrobić? Jak będziecie na tym live'ie, to ważne jest, żeby 17 grudnia na live'ie napisać w komentarzu będę. <laughs> No i co? Oczywiście, żebyście wzięli udział w tym live'ie, to posłuchacie i zobaczycie na żywo, kto wygra, ponieważ ja te osoby, które się zgłoszą i napiszą na maila, będę miała już przygotowane losy i ktoś z Was na pewno wygra. A co roku ktoś coś wygrywa fajnego, więc zapraszam. Wszystko będzie na żywo, także będziecie widzieli i losy, i całe losowanie. No dobra, to słuchajcie, jeżeli tak czujecie, to Was zapraszam na ten live. To będzie live 17 grudnia. Pieniądze, system rodzinny i nasze przekonania. To, co się w nas pojawia w kontekście pieniędzy, a co zostało nam przekazane właśnie przekazem transgeneracyjnym. Zatem wszystko to, co wpływa na naszą sytuację materialną pod kątem rodu, naszej historii rodowej, naszego systemu, bo to jest bardzo szeroki temat. O, widzę, że już napisała Gosia, że widać, słychać, Aga, Iwona, cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. No to słuchajcie, jak już jesteście gotowi, to przyjmijcie taką pozycję, która jest dla Was komfortowa, tak żebyście się mogli zrelaksować, żebyście się mogli rozluźnić. Możecie się położyć, możecie usiąść, jak Wam jest wygodnie.
I to najważniejsze, żebyście taką pozycję przyjęli, która będzie dla Was swobodna, w której się będziecie czuli bezpiecznie i komfortowo. I powolutku zamykamy oczy i weź spokojny, głębszy wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze raz wdech i wydech. I pozwól, żeby z każdym wydechem Twoje ciało miało trochę więcej przestrzeni, żeby coraz bardziej się relaksowało. I teraz skieruj uwagę na punkt w ciele, gdzie w tej chwili najmocniej czujesz oddech. To może być klatka piersiowa, brzuch, nos, gardło, usta. Zauważ, jak oddychasz. Powiedz wewnętrznie, teraz jestem tutaj, to jest czas dla mnie. Mogę się skupić tylko na sobie. I pozwól, aby te słowa powoli rozgościły się w Twoim ciele. Ty nie musisz nic specjalnie robić, tylko oddychać i się rozluźniać. A teraz zaprosimy Twoje ciało do współpracy. Skieruj uwagę na stopy. Zauważ, jak dotykają podłogi, łóżka, koca. Czy są ciepłe, chłodne, napięte, ciężkie, a może lekkie. I powiedz do swoich stóp wewnętrznie: dziękuję, że mnie nosicie. Powoli przenieś uwagę do łydek i kolan. Zauważ napięcia. Sprawdź, czy możesz o milimetr, o mikroruch rozluźnić mięśnie. Jeśli nie, zgódź się na to, że jest jak jest. Wdech, wydech. Teraz uda, miednica, pośladki. To obszar, który często przechowuje napięcie, stres, wstyd, niewyrażone emocje. I zobacz, jak się czujesz w tych miejscach. Możesz wewnętrznie powiedzieć, jeśli tak czujesz. Widzę, że tu dużo trzymam.
Dziękuję, kochane ciało, że mnie chronisz. Jeśli to jest możliwe, możesz trochę odpuścić. I pozwól, aby z wydechem chociaż 1% tego napięcia z ciała wypłynął. Przejdź teraz uwagą do brzucha, to centrum trawienia, emocji, intuicji. Połóż dłoń na brzuchu, jeśli to możliwe. Oddychaj tak, jak potrafisz, nie idealnie, w normalny sposób. Zobacz. Zobacz, jak się czuje Twój brzuch, Twoje wnętrze, Twoje emocje. Powiedz do nich, widzę Was, zasługujecie na spokój. Jeśli pojawia się smutek, złość albo niepokój, one też są mile widziane. Nie musisz się ich pozbywać. Po prostu daj im miejsce na chwilę. Teraz przenieś uwagę do klatki piersiowej, serca. Zauważ, jak się porusza przy wdechu i wydechu. Wyobraź sobie delikatne, ciepłe światło w obszarze serca. I możesz do niego powiedzieć: dziękuję, że bijesz. Dziękuję, że mi towarzyszysz. Także wtedy, kiedy było trudno i jest trudno. Teraz przejdź do ramion, barków, karku. Czy coś jest ściśnięte, obciążone? Wielu z nas nosi tu ciężary, oczekiwania, odpowiedzialność za innych. W myślach zwróć się do tej części ciała. Widzę ciężar, który tu niesiesz. Sprawdzam, ile z tego naprawdę jest moje. To, co nie jest moje, może powoli do mnie nie należeć. I nie musisz teraz oddawać ciężaru nikomu konkretnemu. Wystarczy sama zgoda na to, że część tego, co nosisz, nie jest twoja. Teraz przenieś uwagę do głowy, twarzy, oczu i szczęki. Zauważ, czy zęby masz rozluźnione, czy zaciśnięte. Czy możesz chociaż o milimetr rozluźnić szczękę? Pozwolić językowi opaść na dno jamy ustnej. Wyobraź sobie, że twoje oczy opierają się w oczodołach i też się powoli rozluźniają. Oddychaj.
Teraz, kiedy całe Twoje ciało zostało zauważone, zaproś je do krótkiej wewnętrznej rozmowy. Wyobraź sobie, że Twoje ciało jest jak mądra istota, autentyczna, nieidealna, nosząca historię Twojego życia, Twojego rodu, Twoich doświadczeń i doświadczeń tych, którzy byli przed Tobą. I zadaj sobie teraz wewnętrznie pytanie: kochane ciało, czego najbardziej potrzebujesz ode mnie na poziomie codziennej troski? I po prostu nasłuchuj. Jako odpowiedź może przyjść słowo, obraz, wrażenie, może więcej snu, więcej ruchu, mniej cukru, więcej wody, więcej odpoczynku. Posłuchaj. A może powie, potrzebuję więcej czułości, mniej krytyki. Cokolwiek się pojawi, przyjmij to z szacunkiem, nawet jeśli ci się nie podoba. Powiedz, słyszę cię. Być może nie zrobię tego idealnie, ale zrobię krok w twoją stronę, kochane ciało, żeby się lepiej tobą zaopiekować. Teraz przenieś uwagę na swoje symptomy w ciele. Być może gdzieś czujesz ból, napięcie, masz jakiś stan zapalny. Cokolwiek dzieje się w twoim ciele, jakikolwiek pojawia się symptom czy schorzenie, a może choroba, zapytaj, z kim lub z czym jesteś połączona, połączony. I tak pierwsza osoba, która u ciebie się pojawi, która ci przyjdzie na myśl, obraz, a może uczucie. Drugie pytanie jest, o czym jesteś informacją? Co chcesz mi powiedzieć?
I cokolwiek przyjdzie, zgódź się na to, że to takie jest. Powiedz do symptomu, choroby, schorzenia: ty też przynależysz, masz prawo tu być. Ale jeśli o mnie chodzi, jesteś wolna, wolny. Proszę i ty mnie uwolnij. Nie muszę wszystkiego uzdrawiać od razu, ale mogę zrobić jeden mały krok w kierunku tego, co jest najbardziej niezbędne, abym była, był zdrowy, zdrowa. I teraz wyobraź sobie, że pojawia się twoja dusza i staje obok twojego ciała, naprzeciwko. Dwie części ciebie, ciało i dusza. Możesz zobaczyć je jako dwa kolory, dwa pola, dwie postacie. Tak jak sobie to wyobrażasz. I zobacz, jak oboje robią powoli krok do ciebie. Powiedz do nich w myślach: kochane ciało, kochana duszo, oboje należycie do mnie. Jesteście częścią jednego systemu. To, co było takie trudne, dzisiaj zostawiam. Niech będzie tam, gdzie przynależy. Zajmiemy się tym w swoim czasie. A ja dziś wybieram choć trochę odrobinę więcej łagodności dla siebie. I pozwól, żeby ciało i dusza symbolicznie stanęły obok siebie, jak dwaj sprzymierzeńcy. Teraz znowu skup się na oddechu i przy wydechu możesz w myślach powtarzać: przyjmuję życie takim, jakim jest. Przy wydechu rozluźniasz się i mówisz: pozwalam odchodzić temu, co już mi nie służy. I możesz to powtórzyć kilka razy w swoim tempie. Pozwalam odchodzić temu, co już mi nie służy, mojemu ciału i mojej duszy.
Następnie połóż dłoń na sercu lub brzuchu i powiedz: wybieram wspierać moje zdrowie na tyle, na ile potrafię dzisiaj. Moje ciało, moja dusza, moje życie zasługują na troskę, na obecność, na szacunek, na uwagę. I poczuj, jak te słowa rezonują w tobie. Powoli zacznij zauważać punkt kontaktu ciała z podłożem, stopy, nogi, plecy, dłonie. Weź nieco głębszy wdech i pełniejszy wydech. Porusz delikatnie palcami rąk i stóp. Możesz poruszyć ramionami, szyją, przyciągnąć się. Zadbaj o to, żeby powrót był łagodny, bez przeskoku od razu w rzeczywistość, tylko powoli, łagodnie. A kiedy będziesz gotowa, gotowy, powoli otwórz oczy. Rozejrzyj się po pomieszczeniu. Zauważ kolory, światło, kształty. Możesz zakończyć całą medytację jednym zdaniem. Dziękuję sobie za ten czas. Dziękuję mojemu ciału. Dziękuję mojej duszy. Jeżeli skończyliście, możecie jak zwykle napisać w komentarzach, jak się czujecie, jaka była ta medytacja dla Was, jak się czujecie. Komentarze zawsze przychodzą z opóźnieniem. <laughs> Widzę, że lajkujecie. To chyba się Wam podobało. <laughs> Nawet jeżeli teraz nie zobaczę komentarzy, to później na pewno przeczytam.
Na dzisiaj to tyle ode mnie. Zapraszam Was serdecznie na 17 grudnia na 20 na live z niespodziankami świątecznymi. I kochani, do zobaczenia. O, widzę, że Gosia pisała świetna, tego dzisiaj potrzebowałam. Bardzo się cieszę. O, nigdy wcześniej nie poczułam takiego szacunku do swojego ciała jak dziś. Ogromna wdzięczność. Iwona, rozluźniło się w biodrach. Pięknie. Niech Wam służy. Bardzo się cieszę. I kochani, do zobaczenia. Życzę Wam dobrej nocki, spokojnej nocki. Zadbajcie o siebie, zatroszczcie się o swoje ciała, o swoje dusze. I do zobaczenia.